Granada to miasto leżące w południowej Hiszpanii. Położone jest u podnóża gór Sierra Nevada w regionie zwanym Andaluzją. Granada została założona przez Arabów w 711 roku i niemal 800 lat była pod muzułmańskim władaniem. Miasto zachwyca wpływami arabskiej architektury, sztuką flamenco i artyzmem ludzi zamieszkujących te tereny. Znajdziemy tutaj małe sklepiki z rzemiosłem artystycznym, kręte uliczki, pośród których bardzo łatwo można się zgubić, cyganów grających flamenco, hipisów mieszkających w jaskiniach oraz piękne punkty widokowe, a przede wszystkim wiele interesujących zabytków takich jak Alhambra, Katedra de Santa Maria de la Encarnación, Pałac de Bib Rambla, pomnik królowej Izabeli, wiele, wiele innych interesujących zabytków. Hiszpańskie przysłowie mówi, że kto nie widział Granady, w ogóle nic nie widział.
Alhambra to muzułmański forteco-pałac górujący nad miastem, wybudowany w latach 1232 do 1273. Alhambra była ostatnim punktem oparcia Arabów w Hiszpanii, do roku 1492, w którym została zdobyta, była siedzibą Emiratów Grenady. Przez długi czas służyła za więzienie. Później została odbudowana z zachowaniem pierwotnego stylu. Aktualnie jest to jedna z ulubionych atrakcji dla turystów, prawdopodobnie ze względu na ciekawe arabskie zdobienia i atmosferę, którą tworzy wokół siebie.
Pałace Nasrydów są bez wątpienia najwspanialszą częścią Alhambry. Część ta zamku zachwyca pięknymi zdobieniami i wzorami, na przykład gipsowe płaty wypełnione wzorami geometrycznymi. Pałace Nasrydów to trzy pałace zbudowane w różnych okresach. Każdy z nich spełniał inną rolę. W skład Pałacu Nasrydów wchodzi Mekszuar. Jest to najstarsza część, która została zmieniona po rekonkwiście. Największą ze zmian było dodanie dachu do głównej sali pałacu, gdzie środek w czasach arabskich był otwarty. Pałac Comares. Oficjalna rezydencja króla, to tam znajduje się największe i najwyższe z pomieszczeń. Pałac Lwów. Pałac ten powstał najpóźniej ze wszystkich trzech. Najbardziej charakterystyczną częścią pałacu jest dziedziniec lwów z charakterystyczną fontanną, składającą się z 12 lwów patrzących we wszystkie strony.
Arabowie byli mistrzami w zakładaniu ogrodów. Mieli wysokie umiejętności techniczne oraz bogatą tradycję ogrodniczą. Charakteryzowała je silna geometryzacja oraz powiązanie z architekturą budynków. Zieleń w ogrodach Generalife wybucha, tworząc zamyśl w mityczny raj. 15 września 1890 roku w Alhambrze wybuchł trzeci, a zarazem największy w historii pałacu pożar. Dzięki zaangażowaniu lokalnego malarza pałac udało się odrestaurować.
Podczas naszego pobytu byliśmy na pokazu tańca flamenco. Jest to zjawisko kulturowe związane z folklorem andaluzyjskich Romów, obejmujące muzykę, śpiew, taniec, strój i zachowanie. Jego tradycja pochodzi z Andaluzji i tam do dziś można oglądać jego wykonanie. W 2010 roku flamenco zostało wpisane na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. Opowiada się tańcem historię i gestom nie przypisuje się konkretnych znaczeń. We flamenco ruchy ciała i gesty wyrażają pewne stany emocjonalne tańcerza lub podkreślają znaczenie słów i charakteru melodii, która im towarzyszy.
Bardzo ważnym symbolem Granady jest katedra Najświętszej Marii Panny od Wcielenia, Catedral de Santa Maria de la Encarnación. Jej budowa rozpoczęła się w 1523 roku, a ukończona została po niemal 200 latach. Budowana przez ponad 200 lat, jest mieszaniną zmieniających się stylów gotyku, renesansu, a także baroku, ponieważ cała fasada katedry przypomina coś w rodzaju barokowego łuku triumfalnego. Przepiękna jest kaplica główna Capilla Mayor. Okrągłe prezbiterium nakryte jest XVI-wiecznymi witrażami ze scenami Męki Pańskiej. Niesamowicie zdobione są kaplice boczne, a fasady katedry upiększone są licznymi rzeźbami. Katedra ta bardzo mnie urzekła. Bogactwo głównej kaplicy podświetlonej na żółto i bocznych kaplic to prawdziwa uczta dla oczu. Do katedry od strony północnej przylega słynna Capilla Real, Kaplica Królewska, gdzie mieszczą się wykonane z marmuru przepiękne groby królów z dynastii Habsburgów.
Parque de las Ciencias został otwarty w maju 1995 roku. Znajduje się w centralnej części Granady. Od momentu otwarcia kieruje nim Ernesto Páramo Sureda. W Parque de las Ciencias znajduje się dużo rozwijających pomieszczeń, jak na przykład Astronomy Garden, Obserwatorium Astronomiczne, Pawilon Darwina, Pokój Biosfery, Pawilon Podróży do ludzkiego ciała, Biodome i tym podobne. W Biodome znajdują się różne siedliska tropikalne. Mieszka tam około 250 gatunków zwierząt i roślin, głównie z Amazonii, Madagaskaru i różnych innych obszarach Indo-Pacyfiku.
W Parque de las Ciencias weszliśmy do centrum botanicznego ze zwierzętami. Było tam naprawdę dużo zwierząt, ryb, gadów i ptaków. Na początku mogliśmy zaobserwować różnorodne ryby, rekiny i aligatory. Gdy poszliśmy dalej, obserwowaliśmy drapieżne ptaki i lemury.
W niedzielę 23 lutego 2020 roku razem z osobami uczestniczącymi w projekcie pojechaliśmy do Malagi. Pierwszym miejscem, które odwiedziliśmy, było Muzeum Pablo Picasso. W muzeum było wiele jego abstrakcyjnych obrazów. W muzeum znajdowało się 11 sal. Następnym miejscem była katedra przy ulicy Calle Molinarios. Miejsce to było śliczne. Mieliśmy zaszczyt uczestniczyć w mszy świętej i obejrzeć całą katedrę, chociaż nic nie zrobiliśmy na mszy, ponieważ była ona prowadzona po hiszpańsku. Było to świetne doświadczenie. Lunch zjedliśmy na placu de la Morcies. Trzecim zabytkiem, który odwiedziliśmy, była Alcazaba, gdzie mieliśmy widok zjawiskowych ogrodów. Przed udaniem się na plażę byliśmy jeszcze w porcie, gdzie zjedliśmy bardzo dobre lody. Ostatnim fragmentem naszej podróży było wejście na plażę. Był tam napis Malagueta, przy którym zrobiliśmy sobie zdjęcie ze słodyczami Malaga.
Alcazaba jest położona na wzgórzu Gibralfaro, dzięki czemu chroniła miasto przed atakami piratów i innych najeźdźców. Zamek budowany był 24 lata od 756 roku do 750. W I wojnie światowej został w pewnej części zniszczony, a został odbudowany w 1933 roku. Był on przyjmowany od różnych religii po różne narodowości. I nazwa twierdzy pochodzi od słowa cytadela w języku arabskim.
Ronda to piękna miejscowość z miłą i letnią atmosferą. Na początku naszej wizyty w Rondzie przechodziliśmy przez most Puente Nuevo, który łączy dwie oddzielne ze sobą części Rondy, na chrześcijańską i arabską. Następnie przeszliśmy do pięknych ogrodów Palacio del Rey Moro, z których przeszedliśmy do kopalni La Mina z ciekawym pomieszczeniem, gdzie według teorii szepty przechodziły przez ścianę, a prostując to znaczy, gdy jedna osoba szeptała w stronę jednej ściany, to druga stojąca po drugiej stronie pokoju mogła nasłuchując swoją ścianę i wiedzieć, I była w stanie dowiedzieć się to, co mówi poprzednik. W tej kopalni, a tak naprawdę obok w dolinie, był piękny zbiornik wodny, który nadawał rondzie piękna i świetnego klimatu. Po zwiedzaniu kopalni poszliśmy do wielkiej areny do walk byków. Zwiedziliśmy tam dosłownie wszystko. Odwiedziliśmy od najmniejszych pokoi, z których wynieśliśmy wiele ciekawostek i zagadek, aż po samą arenę i trybuny.